Hej kochani, dzisiaj jesteśmy w takim troszeczkę innym otoczeniu, jak widzicie. To jest pokój mojego brata, w którym panuje dość specyficzny klimat, ale mam nadzieję, że mimo wszystko będzie wam się podobać. I filmik chciałabym, żeby był bardzo krótki, ale ponieważ znacie mnie już dobrze, jestem straszną gadułą, więc nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale przejdźmy do rzeczy. Jak wiecie, w tym sezonie jesienno-zimowym bardzo popularne, żeby nie powiedzieć modne, stały się szale kominowe. I ja też <laughs> bardzo, bardzo chciałam taki szal mieć, ponieważ jest ciepły, bardzo praktyczny i to już nawet nie chodzi o to, że zwyczajnie modny. Jednak, no, mówiąc szczerze, troszkę było mi szkoda, żeby wydać na niego te 4 dychy. I tak wykminiłam sobie, że przecież moja mama jest specjalistką od robienia na drutach. No może specjalistką to za dużo powiedziane, ale takie proste rzeczy typu właśnie swetry, czapki i szaliki potrafi robić. Więc zadzwoniłam do niej i poprosiłam, czy nie zrobiłaby mi takiego szala kominowego. Mama oczywiście wygooglowała sobie, jak coś takiego wygląda. No i teraz jak przyjechałam do domu, dała mi go po prostu. Wygląda on w ten sposób. Jest taki szaro melanżowy, on nie jest, to nie jest jednolity kolor i też ma taki splot naprzemienny, tak jak widzicie. No i ja jestem nim zachwycona, dlatego że nie wiem, ile nas to kosztowało, bo mama mi nie powiedziała, czy miała jakąś włóczkę, bo też można zrobić to z czegoś, co ma się po prostu w domu, nie trzeba specjalnie kupować. To w zależności od tego po prostu, jaki chcecie kolor i od waszych upodobań. Więc mój wygląda tak, on jeszcze nie jest do końca zrobiony, bo tutaj mu takie nitki <laughs> wystają, ale to jest bardzo kosmetyczna sprawa już tak naprawdę. No i co? Zaraz wam pokażę. Możemy go sobie założyć na dwa i na dwa go na pewno będę nosić do płaszcza, ponieważ płaszcz ma tutaj jeszcze kołnierz, więc żebym sobie go mogła tutaj, oczywiście go sobie układamy. Ja teraz nie mam lusterka, tylko się przyglądam w wyświetlaczu kamery i to tak nie bardzo, ale mogę go sobie też, jeżeli chcę ciaśniej, zaraz wam pokażę. Mogę go sobie też założyć na 3 razy, jeżeli będę miała na przykład jakiś taki płaszcz, który ma wycięcie tutaj i też będzie na pewno super. Tak więc jeżeli macie kogoś, kto potrafi <laughs> robić na drutach, albo same potraficie, to nie ma sensu wydawać 4 dychy, żeby zrobić sobie, bo można po prostu zrobić sobie samemu coś takiego i myślę, że bardzo fajnie to wygląda. Dajcie znać, czy wy coś robicie same, takie właśnie do it yourselfy, <laughs> że się tak wyrażę w moim kochanym angielskim języku. Czy robicie coś same zamiast właśnie kupować i wydawać pieniądze? Może macie jakieś inne pomysły oprócz właśnie takiego szalika. Na pewno i ja z tego chętnie skorzystam i pozostali widzowie, więc zostawcie swoje pomysły na dole w komentarzach. A dzisiaj przysyłam wam buziaczki, pa pa pa!